No i kiedy ten jełop wyjdzie? Co on myśli, że ja cały dzień mam i będę tutaj stać pod więzieniem i czekać na niego?
Niech żyje wolność!
Mireczek jak zawsze w formie. A tobie czemuś tak łeb trzęsie? Bo myślę o Daisy.
No elo mordy, ile to było? Dwa miesiące czasu. No siema mordy, hej hej! A ten czemu leży?
Bo za Daisy dalej płacze.
Aha, czyli nic się nie zmieniło. Ogarnij się, Dariusz. Chodźcie, idziemy do domu.
Dobra, Mirek, ale ty to sam pójdziesz do domu, nie?
Co? Dlaczego?
No bo ja muszę iść na zakupy, bo Trampek mnie wysłał, a Dariusz ma randkę.
A ty dalej nie płaczesz za Daisy przypadkiem?
Płacze to mało powiedziane, on wyje! Ale jakaś Jessica się nim zainteresowała, ja nie wiem w ogóle, ja bym za pieniądze z nim nie chciał nawet.
Dariusz, co ty jej grozisz? Że ona chce się z tobą umówić, czy jak?
No ja nawet nie wiem, czemu ona jest mną zainteresowana, ja dalej kocham Daisy, no ale Sławek ciągle mi, normalnie, on na mnie krzyczy, żebym z nią poszedł na tą randkę. Typie, ona dwa miesiące za tobą lata, no weź! Tylko jełop by nie skorzystał.
No ja to w was nie wierzę. Dobra, idę do domu, nara.
Gdzie ty z nią w ogóle idziesz na tą randkę? A no na tą, tą ławeczkę taką. No wiesz, którą tą. No, tam, tam idziemy. Jakiegoś kwiatka jej może chociaż kup, co? Kwiaty mógłbym kupić jedynie dla Daisy. Ale Daisy mnie nie chce. Dobra, zamknij się już, nara. A, Daisy.
To tutaj mieszkamy teraz, Pimpek. No, to dawaj klucze. Gdzie je masz? To się tak głupio uśmiechasz, głupku. Dawaj klucze.
<laughs> Ale jakie klucze?
To klucze, którymi otwierasz drzwi. Masz dwadzieścia trzy lata i nie wiesz, co to są klucze.
Ale ty mi dawałeś w ogóle jakieś klucze?
No dawałem ci klucze przy otwieraniu kluczy.
Co to jest ten cały klucz?
Ja się nie dziwię, że cię z domu wywalili. Ja się dziwię, czemu ja się wciąż z tobą opiekuję.
A to takie szare, długie, świecące? A to nie lizak był?
Izak, czy ty jesteś głupi? Jezus, ja takich rzeczy w wojsku nawet nie widziałem.
Boże, no bo Ewka się wkurzyła i mnie wywaliła na zbity pysk. I trafiłem do jakiegoś starego dziada, znaczy... Yy, do ciebie, Frytek.
Odzywaj się tak do swojego dziadka, bo cię zaraz do wojska zapiszę, ty mały gnojku.
Dobra, dziadek, luzuj porty. Ja zjadłem tego klucza. No, może mi się trochę jedynka ukruszyła, ale dobry był, taki trochę bez smaku metaliczny. Ale Ale zjadłem, no. No zjadłem, no co ja poradzę?
Co? Zjadłeś klucz? Ja wiem, że wy młodzi lubicie jakieś fast foody, ale klucz?
No słuchaj, klucz brzmi podobnie jak K F C. I to na K, i to na K. Tylko głupi by się nie pomylił. Ale chociaż smaczny był.
Smaczny to ty masz pasztet w tej głowie, a nie mózg, ty idioto. No jak ja cię zaraz trzepnę tym pasem. O, siema Mirek, ja nic wcale nie gadałem, hej.
Frytek!
Dawno cię, Mirek, nie widziałem, gdzie żeś ty się podziewał?
A, no wiesz, życie gangstera wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało. No gdzie byłem? No w więzieniu byłem na dwa miesiące. No i wiesz, z kasą trochę krucho. No bo jak przez dwa miesiące byłem w więzieniu, no to nie mogłem swoich interesów prowadzić, no nie? Pożyczyłbyś może trochę kasy, co?
Ja ci nic pożyczać nie będę, Mirek. Dobry z ciebie ziomek, ale patrz, kogo ja mam na utrzymaniu. Jeszcze klucz zjadł. Zaraz na Ojo musimy jechać.
Jak to klucz zjadł? Co ty się z małpą na mózg zamieniłeś?
Ej!
Dobra, cicho tam.
Że ten, słuchaj, skoro my nie mamy kluczy, to może nas zaprosisz, Mirek, do mieszkania, co? To może postawię nam piwko i takie tam inne soczki, he, he, he.
Wiesz, fajnie by było, ale Trumpek to teraz non-stop ponoć nawija o tym, że musi mieć ciszę, bo chce się uczyć. No debil! Już świat nieraz pokazał, że nauka to nie jest do niczego potrzebna. Trzeba mieć w głowie dużo, a nauka to tam wiesz, wywalone.
A ja też mogę piwo?
Możesz piwa, jedyne co ci mogę podać to napój na męskość, bo ten głos to mnie irytuje.
Daj spokój.
Zamknij się, bo zaraz przeliteruję ci słowo przeprowadzka. Koniec tego, idę po pas.
Jaki pas! Nie! Nie! Frytek, zostaw mnie! Jaki pas! Nie!
Hej, przepraszam za spóźnienie, yy, ale kupowałem prezent dla ciebie. Zobacz.
Co to za paskudna mysz? Co to jest?
No, kupiłem ją, bo mi ciebie przypominała. He, y, co? <gasps> Czy ty właśnie powiedziałeś, że ja jestem brzydka? Co? Nie, nie, nigdy w życiu, no przecież ta mysz jest piękna, dlatego postanowiłem, że ją kupię. No gdzie ty? Proszę, proszę, prezent, prezent. Jesteś najgorszym facetem, jakiego kiedykolwiek poznałam. <laughs> Więc zamknij tą mordę i siadaj. Eee, czy, no dobra, dobra. Dobrze, posłuchaj. Mam dwadzieścia pięć lat i nigdy nie miałam chłopaka. I muszę mieć chłopaka, rozumiesz? Muszę!
O, okej. I ty nim będziesz. No wiesz, wszyscy faceci zdradzają, kłamią i tak dalej, a ty jesteś taki brzydki, że nie miałbyś mnie nawet z kim zdradzić. Eee, okej. Eee, a? Więc jesteś najlepszym wyborem. Jutro idziesz razem ze mną na imprezkę, bo muszę cię przedstawić moim koleżankom. A pojutrze idziemy do moich rodziców, jasne? E, no, dobra, dobra, spoko, może być, no, okej. I masz mnie cały czas komplementować, mówić mi, że jestem piękna, cudowna, najlepsza, fantastyczna i cokolwiek zrobię, tobie ma się to podobać. Masz na wszystko się zgadzać, jasne? Super. No dobrze, to już umiesz całą konstytucję, prawda? Um, no nie, jeszcze trochę mi zostało. Mądry jesteś, chłopak, na pewno to szybko ogarniesz.
Trampeczku! Wróciłem!
Eee, Mirek, to, to już dzisiaj? Nie spodziewałem się tego.
No, stęskniłeś się? Bo ja za tobą nie. A, a, nie, no żartuję, żartuję, oczywiście, że się stęskniłem. A najbardziej to za twoimi pieniędzmi.
To ja już pójdę. Do zobaczenia, Trampek. Nie, zaczekaj!
Czyżbym przeszkodził w randce?
Co? Nie, nie, coś ty zwariował? Uczę się. Uczę się. Dlatego już się przymknij i daj mi spokój, bo muszę się uczyć.
No, no, na pewno. Wiesz, że Frytek i Pimpek się wprowadzili do nas, do naszego bloku?
No, słyszałem, jak się drzecie. Mimo iż okna miałem zamknięte i mieszkamy na trzecim piętrze, to dalej było was słychać spod tego bloku.
No, trzeba Frytka zaprosić. Dawno się nie widzieliśmy.
Nie ma opcji, czyś ty zwariował? Ostatni raz był u nas kiedy? Pół roku temu. I jak był, to spał na kanapie przez trzy dni, bo tyle się piwska ochlał. O nie, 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 na pewno nie.
Dobra, nie marudź. Trampek, a dałbyś mi trochę kasy, co?
Nie.
No nie bądź taki, no. No weź mi tak trzy stówki daj.
Mirek, powaliło cię w życiu!
No dobra, to chociaż jedną, no. No nie bądź taki samolubny, no weź się podziel.
Odkąd chodzę na studia, to teraz pracuję na pół etatu, a nie na cały.
Co? Ty poszedłeś na studia? Zwariowałeś?
Przecież mówiłem od dłuższego czasu, że chcę chodzić na studia. No to poszedłem. I z mojej pensji nie będę w stanie wykarmić trzech darmozjadów. Ruszcie swoje leniwe tyłki do roboty i tyle.
A, no nie, no Trampek, Trampek, nie, nie.
Co ty robisz? Mirek, weź idź i daj mi spokój, chcę się uczyć. Won! Won!
Ampek, no nie rób tego, proszę cię.
Won! Zamknij się w łazience, bo w swoim pokoju dosyć ciebie mam. Idź mi stąd.
No, będziesz coś chciał.
Ale ja nic od ciebie nie chcę, śmierdzielu, tylko spokoju, no. Idź stąd, skunksie.
Wychodzę, nara!
No i najlepiej to nie wracaj, nie robię. Się na mnie rzuca.